Panie, jesteś cenniejszy niż te wszystkie dary, jakie możemy Ci złożyć. Ty masz już całą chwałę i nasze uwielbienie nie dodaje Ci chwały, ale pomaga nam objawiać Twoją chwałę. Panie, chcemy być światłością, która świeci w ciemnościach, która objawia życie Boże na świecie. Panie, błogosławię Cię, wywyższam, bo wkraczasz w każdą ciemność mojego życia. Pokonujesz ją, rozświetlasz, Panie, wszystko to, co jest mrokiem, co jest grzechem. Panie, ogłaszam Twoje zwycięstwo, światła nad ciemnością. Panie, zwyciężaj w moim życiu, rozjaśniaj każdy obszar mojego życia. Niech płynie Twoja chwała, niech płynie Twoja moc i łaska. Panie, namaszczaj nas, abyśmy objawiali Twoją chwałę tam, gdzie jesteśmy. Prowadź nas, Panie, dalej, głębiej, abyśmy widzieli, Panie, jak wspaniały jesteś, jak dobry. Panie, Tobie chwała, potęga i moc. Niczym, Panie, nie odpłacę Ci za to, kim jesteś, jaki jesteś. Ale, Panie, chcę przyjmować dzisiaj, nasiąkać Tobą, aby być bardziej jak Ty, abym objawiał Ciebie, Panie, światu.